Ależ ten czas leci. Dopiero otwieraliśmy szampana, świętując nadejście dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a tu proszę bardzo. Mamy kolejną aktualizację Photoshopa. Wersja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Szok! To, że Adobe dba o programy ze swojej stajni, nikogo już pewnie nie dziwi. Co rusz pojawiają się nowe aktualizacje. Ostatni rok jednak jest dość specyficzny pod tym kątem. Albowiem jest to rok pod znakiem rozwoju sztucznej inteligencji. Photoshop oczywiście nie mógł zostać w tej materii pominięty. Główne zmiany w programie dotyczą właśnie tego zagadnienia. Przyjrzyjmy się najważniejszym nowościom. Najpierw sprawdźmy dokładną wersję programu, na której nagrywam ten poradnik. Konkretny numer widzisz w tym miejscu. W oknie Creative Cloud mam w tym momencie dwie wersje. Ta opisana jako dwadzieścia cztery to wersja, którą określamy jako dwa tysiące dwudziesty trzy, a wersja dwadzieścia pięć to dwa tysiące dwudziesty cztery. To tak dla jasności. No więc co tutaj pojawiło się nowego? Bez wątpienia najważniejszą zmianą jest dodanie potężnej opcji wypełnienia generatywnego. Jak to cudo działa? Ogólnie możemy powiedzieć, że wypełnienie generatywne bazuje na tworzeniu selekcji i słownym wpisaniu komend odnośnie operacji, jakie chcemy wykonać. Zobacz! Z użyciem lassa zaznaczmy tors chłopaka. Wystarczy naprawdę luźna selekcja. W pasku kontekstowym w tym miejscu wpiszmy efekt, jaki chcemy uzyskać. Dla przykładu sweter. Niestety na tą chwilę po angielsku, czyli sweater. Klikamy generuj i czekamy. Po chwili dostajemy od programu trzy gotowe propozycje. Oczywiście nie każda będzie idealna, ale musisz przyznać, że jak na czas, jaki na to poświęciliśmy, nie jest źle. Zawsze możemy kliknąć generuj raz jeszcze i za moment uzyskać trzy kolejne propozycje. Dokładnie w ten sam sposób dodałem już wcześniej kowbojski kapelusz oraz dziurę w murze. Zobacz, jakie inne możliwości wygenerował program. Na koniec zaznaczyłem tło i wpisałem komendę słoneczna plaża. Gdyby przykładów było Ci za mało, zobacz, co się stało na drugim zdjęciu. Gdy ukryję grupę, zobaczysz, jak wyglądał oryginał. Gotowy? Boom! Dziewczyna leżała w bieliźnie, a słodkiego psiaka też oryginalnie tu nie było. Nieźle. I to wszystko tylko jedną komendą. Tutaj stworzyłem zaznaczenie nóg i wpisałem skórzane spodnie. A tutaj na turboluźnej selekcji kanapy padła komenda słodki szczeniak. No to ostatnie zdjęcie i jedziemy dalej. Czy zgadniesz, jakich elementów nie było na oryginalnej fotografii?
No, może trafiłeś w księżyc i w balony, ale czy uwierzysz, że ten wodospad, drzewo na dole, a nawet jezioro z chatą po lewej, to też efekt pracy sztucznej inteligencji. Zobacz, tak było przed, a tak jest teraz. Niesamowite. No dobra, ale to nie poradnik o wypełnieniu generatywnym, tylko o nowościach w Photoshopie. Więc odstawmy ten temat i jedziemy dalej. Choć zapewniam, że poradnik o wypełnieniu generatywnym jeszcze pojawi się nie raz. Więc jeśli jesteś zainteresowany, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i dołącz do grupy na Facebooku. Wszystkie linki masz w opisie. Jedziemy dalej. Drugą rzeczą, jaką się przyjrzymy, jest pasek zadania kontekstowego. Zobaczmy szybko, jakie mamy tutaj możliwości. W następnym poradniku, który pojawi się już niebawem, omówię cały pasek i wszystkie jego możliwości ze szczegółami. Tym bardziej warto włączyć powiadomienia, żeby go przypadkiem nie przegapić. No więc pasek zadania kontekstowego powinien pojawić Ci się od razu przy starcie programu. Jeśli jednak go nie widzisz, udaj się do menu okno i powinieneś bez problemu odszukać go gdzieś na dole listy. No dobra, zobaczmy przykładowe możliwości. Wybierz obiekt, stworzy zaznaczenie głównego elementu, czyli pary na pierwszym planie. Po stworzeniu selekcji w tym menu możemy ją przekształcać i modyfikować, na przykład przez zwężanie czy rozszerzanie. To dokładnie te same możliwości, jakie znajdziemy w menu zaznaczanie. W kolejnych opcjach możemy odwrócić zaznaczenie, stworzyć opartą na nim maskę, czy też wypełnić go na różne sposoby. W tajemnicy powiem Ci, że są to dokładnie te same opcje wypełnienia, które znajdziesz w menu edycja, wypełnij. Dwukolorowe koło podzielone na pół to oczywiście menu dodawania warstw dopasowania. O tym jeszcze sobie dziś porozmawiamy. W tym momencie może odwróćmy zaznaczenie i kliknijmy w wypełnienie generatywne. Nie wpisując żadnej komendy, po prostu aktywujemy generowanie. Jak widzisz, tym prostym sposobem po krótkiej chwili dostajemy od Photoshopa trzy nowe warianty tła. Chcesz więcej? Kliknij generuj ponownie. Świetna rzecz! W głównym menu paska znajdziemy jeszcze opcję usunięcia tła, jak i wejścia do trybu przekształcania. Co ciekawe, pasek menu kontekstowego może zmienić się przy wyborze innego narzędzia. Popatrz. Jeśli wybiorę narzędzie tekstowe i kliknę na ekranie, z przestrzeni paska mogę zmienić czcionkę, ustalić nowy kolor i rozmiar, a w tym miejscu mam możliwość rozwinięcia menu z właściwościami. Inna super fajna opcja to działanie paska w trybie kadrowania. Wciskamy C na klawiaturze. Rozszerzamy zdjęcie w bok i w górę i nie wpisując nic, po prostu klikamy generuj.
Niezłe, co? Photoshop rozszerzył zdjęcie i uzupełnił transparentne miejsca. Idźmy dalej. Rozciągnijmy kadr znacznie w lewo i tym razem, zanim klikniemy generuj, wpiszmy w oknie dialogowym ocean. Potwierdzamy i czekamy. Jakieś pytania? No to jedziemy dalej. Dodajmy nową warstwę i scalmy widoczne w jedną. Komenda Shift Control Alt E lub Shift Command Option E na Macu. Na tej grafice pokażę Ci kolejną nowość. Klikamy w tą ikonę na pasku, by otworzyć menu z dopasowaniami. Turbo ciekawa sprawa to nowy panel z ustawieniami predefiniowanymi. Na razie widzimy tu kilka ikonek, ale nie zawahaj się odsłonić ich więcej. Zobaczymy dodatkowy podział presetów. Gorąco polecam Ci, byś przejrzał je sobie w wolnej chwili. Do celów demonstracyjnych wybierzmy może coś z portretów. Niech będzie drugi, opisany jako ciepło. Jeśli spojrzysz w panel z warstwami, zobaczysz, że program stworzył nową grupę z dodanym do niej filtrem fotograficznym pozwalającym uzyskać finalny efekt. Tutaj została dodana tylko jedna warstwa dopasowania, więc cofnijmy i sprawdźmy inne opcje. Może coś z kreatywnych. Ciemne zanikanie. O! Tutaj jak widzisz, do osiągnięcia finalnego efektu potrzebne było dodanie dwóch warstw dopasowania, co oczywiście Photoshop uczynił, dodatkowo umieszczając je w jednej grupie z podpiętą maską. Możemy więc łatwo ukryć działanie korekcji w wybranym miejscu, czy też na przykład zmniejszyć krycie całej grupy, tłumiąc efekt nałożonego efektu. Niezłe. To teraz, tak dla rozluźnienia, popatrzmy na coś bardziej przyziemnego. Zobacz, jak wygląda nowe menu narzędzia Gradient. To, co Ci za chwilę zaprezentuję, to może nie jest jakaś turbo najnowsza aktualizacja, ale ukazała się stosunkowo niedawno i jest dość istotna, więc postanowiłem, że o tym wspomnę. Zostań jednak ze mną do końca, bo do magii jeszcze wrócimy. Dla odmiany popracujmy na zdjęciu z widokiem. G na klawiaturze i uruchamiamy gradient. W górnym menu w tym miejscu upewnij się, że masz wybrany gradient, a nie gradient klasyczny. Klikamy, przeciągamy i powstaje gradient. Wydawałoby się nic nadzwyczajnego. No to popatrz, co mamy tutaj nowego. Na końcach linii wyznaczającej przebieg gradientu mamy dwa punkty reprezentujące kolor. By wybrać inną barwę, mogę kliknąć w dany punkt dwa razy i pokaże się znajome menu wyboru koloru. Tego mogłeś się spodziewać. Ale zobacz, co się stanie, jak kliknę na punkt prawym przyciskiem i go przytrzymam. Pojawiły się dwa dodatkowe okienka. Na tym pasku mogę ustalić nową barwę, a następnie w tym kwadracie dostosować jasność i nasycenie. Zwalniam klawisz myszy i gotowe. Fajne! By dodać nowy kolor do gradientu, nie muszę wchodzić do żadnego menu. Wystarczy, że kliknę raz, gdy kursor myszy zmieni się w strzałkę z plusikiem. Zmieńmy kolor nowego punktu.
Każdym z punktów mogę oczywiście dowolnie manipulować, dostosowując kształt i charakter gradientu. W podobny sposób mogę przesuwać mniejsze znaczniki pomiędzy głównymi punktami, by jeszcze precyzyjniej ukształtować finalny efekt. Żeby usunąć punkt, po prostu zaznacz go i wciśnij klawisz Delete. Gdybyś chciał zmienić typ gradientu, na przykład na radialny, robisz to w tym górnym menu. By natomiast uzyskać transparentność na jednym z punktów, kliknij dwa razy w miniaturę w panelu warstw. Tutaj otworzy Ci się znajome okno z edytorem. Zaznacz konkretny punkt, obniż krycie i gotowe. No i to był gradient. Uważam, że zmiany, jakie tutaj nastąpiły, są naprawdę bardzo wygodne. Otworzę teraz wersję beta Photoshopa i pokażę Ci, jakie nowości pojawią się w podstawowej wersji programu już niebawem. No a być może Ty u siebie masz je już dostępne. Działamy. Pierwsza super ciekawa rzecz to narzędzie do usuwania. Znajdziesz je w jednej grupie z pędzlem korygującym, łatką i tak dalej. To narzędzie działa super łatwo. Zamalowujesz to, czego chcesz się pozbyć ze zdjęcia, czekasz chwilę i gotowe. Chata zniknęła. To może jeszcze ten płotek. Ekstra. Drzewko? Nic trudnego. Przeskoczmy na drugie zdjęcie. Zobacz, wystarczy luźne obrysowanie. Nie potrzeba tworzyć pieczołowicie dopieszczanych zaznaczeń. I co super fajne, możemy dodać nową, pustą warstwę i działać na niej. Wystarczy, że w górnym menu zaznaczysz opcję Próbkuj wszystkie warstwy. Ekstra sprawa. Malujesz, czekasz i gotowe. Musisz przyznać, że to jest całkiem imponujące. Ostatnią funkcją, o jakiej chciałbym Ci powiedzieć, jest całkiem nowy panel z filtrami. Działamy. Wróćmy do poprzedniego zdjęcia. Wchodzimy w menu filtr i wybieramy filtry parametryczne. Jeśli zwróciłeś uwagę na to, że nie zmieniłem wcześniej zdjęcia w obiekt inteligentny lub przynajmniej go nie skopiowałem, bardzo słusznie. Zawsze starajmy się działać niedestruktywnie. W tym przypadku jednak Photoshop wychodzi nam naprzeciw. Popatrz. Z listy wybierzmy na przykład filtr dwutonowy. Klikamy i czekamy. Świetnie. We właściwościach filtra możemy dostosować wszystkie parametry. Zmienić kolor, skorzystać z presetów i tak dalej. Ale czy zwróciłeś uwagę na panel warstw? No właśnie. Photoshop sam utworzył kopię, zmienił ją w obiekt inteligentny, dzięki czemu zastosowany filtr jest również filtrem inteligentnym. Możemy do niego wracać, edytować, czy nawet usunąć na każdym etapie pracy z projektem. Mamy tu kilka naprawdę ciekawych opcji. Pobaw się w wolnej chwili. Jeśli chciałbyś nałożyć na siebie kilka filtrów parametrycznych, rozwiń menu i kliknij na nowym filtrze z przytrzymanym klawiszem Alt lub Option.
W menu warstw zobaczysz oba filtry podpięte do obiektu inteligentnego. No i to tyle. Daj proszę znać w komentarzu, co sądzisz o nowych zmianach i jak oceniasz kierunek, w którym świat edycji zmierza. Dziękuję Ci za obecność i zapraszam do kolejnych filmów. Do zobaczenia!